Znacie takie powiedzenie oczywiście, w zdrowym ciele zdrowy duch. Są takie tutaj miejsca w wielu miastach, wsiach, gdzie można sobie trochę poćwiczyć, wyjść na spacer i porozruszać troszkę swoje ciało i mięśnie. Więc jak najbardziej jest to fantastyczna rzecz, że w wielu naszych tutaj dostępnych miejscach niedaleko domów są takie oto miejskie siłownie. Zachęcam do ruchu, do tego, żeby dbać o siebie, żeby prowadzić taki styl życia zrównoważony, to znaczy, żeby nie przeginać w żadną stronę. Myślę, że każdy z nas kojarzy takie przykazanie, ale myślę, że to jest taka reguła, którą warto stosować, że znaleźć taki złoty środek w zaspokajaniu swoich potrzeb, czyli umiarkowanie. To jest taka cnota, myślę, często zapomniana, ale ona jest w życiu bardzo potrzebna właśnie w odnajdywaniu takiej harmonii we wszystkim, co właśnie czym żyjemy na co dzień, w naszych sytuacjach, w naszych sprawach, w naszych takich rodzinnych też sprawach, spotkaniach, rozmowach, w tym, co jest dla nas ważne, jak spędzamy wolny czas, czym się karmimy, co jest jakoś potrzebne dla naszego życia. Więc zachęcam do zadania sobie dzisiaj pytania, w czym stosuję to umiarkowanie, czy w ogóle kieruję się taką zasadą w życiu, taką regułą, czy szukam tego balansu właśnie, tego złotego środka, jakiejś harmonii, a w czym może gdzieś jest jakieś przegięcie, czyli zaspokajam w taki przesadzony sposób swoją jakąś potrzebę. I oczywiście takie właśnie przesadzanie w jakichś potrzebach, w ich zaspokajaniu, no, rodzi jakiś pewien taki trud, no bo chociażby sam fakt, że kiedy się przejesz, to twój organizm się po prostu męczy, jest ci źle, zanim się to wszystko strawi, po prostu się trudzisz, męczysz niepotrzebnie i to wpływa na twój stan, na twoje samopoczucie, na twoje spotkania, przeżywanie, pracę i tak dalej. Jest taka reguła życia duchowego, żeby zostawiać trochę miejsca dla Ducha Świętego. W jedzeniu, w karmieniu się innymi rzeczami, w spotkaniach z ludźmi, w zaspokajaniu potrzeb towarzyskich i tak dalej. O, jest dzwonek, wzywa mnie na przerwę, po której będę miała lekcję w szkole, więc muszę się zbierać. A Tobie zostawiam właśnie taką myśl, taką regułę życia duchowego. Karm się oczywiście, zaspokajaj w mądry sposób swoje potrzeby, ale zostawiaj nieco miejsca dla Ducha Świętego, żeby mógł działać, żeby miał przestrzeń, żeby nie zapychać tego wszystkiego w sobie czymś, co nas nie karmi. Szukać tego, co karmi, co daje życie, co wspiera, co wzbogaca nasze życie, a nie to, co je odbiera. Tutaj trzeba rozumu oświeconego wiarą. Pozdrawiam Cię w ten piękny, słoneczny poranek. Dzisiaj środa, 27 września. Jeszcze jest trochę lata, już troszeczkę jesieni, gdzieś tam w tych porankach trochę bardziej zimnych, ale jest jeszcze naprawdę fantastycznie i cudownie, więc jak tylko masz okazję, wychodź na świeże powietrze, korzystaj z tego słońca, z tej temperatury i z wpatrywania się w piękno stworzonego świata, bo przez stworzenie można dojść do poznania Stwórcy. Zachęcam Cię do rozpoczęcia takiej przygody, poszukiwania Stwórcy w pięknie stworzenia. Pozdrawiam Cię serdecznie, pa!